Tygodniowe koło losu kręci się każdego dnia. Usiądź i sprawdź, jaką kartę ci da. Usiądź i sprawdź, jaką kartę ci da.
Zapraszam wszystkich na tygodniowe koło losu na czas od 18 do 24 listopada. Dla nas wszystkich wylosowałem anielską liczbę szczęścia. Anielska liczba szczęścia na ten tydzień dla nas wszystkich to 609. I znaczenie? Rozmawiaj z Bogiem o swoim boskim celu życiowym, włączając w to wszelkie pytania lub kwestie związane z Twoją pracą zawodową czy drogą duchową. I kochani, zapraszam do tarota. Cóż dobrego w tym tygodniu, cóż dobrego ten nowy tydzień przyniesie zodiakalnym skorpionom. Kochankowie, drodzy i kochani, przed Wami jakiś dylemat, ale bardziej bym powiedział konieczność wykonania, dokonania wyboru. Zdecydowania się na kogoś, na coś, na jakąś sytuację. I to już jest taka bardzo istotna decyzja. Dla niektórych skorpionów bardzo też wiążąca. Z racji tego, że kochankowie to reprezentant arkan wielkich, to właśnie to będą bardzo takie fenomenalne decyzje. To będą decyzje, od których będzie zależeć bieg dalszych 2, 3 lat dla niektórych skorpionów, dla niektórych najbliższe 9 miesięcy. W każdym razie posłuchajcie się swojej intuicji, swojego serca i dokonajcie wyboru, bo to już jest ten czas. To już jest czas na zdecydowany ruch. Drogie strzelce, co Wam przyniesie ten nowy tydzień? Piątka buław. Będzie Was nosiło, będziecie też zaczepiani przez Wasze otoczenie. Nie pozwalajcie sobie na jałowe dyskusje, na jakieś niepotrzebne potyczki, bo w tym tygodniu możecie mieć taką tendencję do tego, żeby właśnie uczestniczyć, czy też być gdzieś między wódką a zakąską, czyli właśnie uczestniczyć w dyskusjach osób trzecich, które tak naprawdę Was nie dotyczą. Trzymajcie też nerwy na wodzy, bo w tym tygodniu możecie mieć takie wrażenie poirytowania będzie Was nosiło, nie będziecie mogli sobie znaleźć swojego miejsca, a zarazem, jako że piątka buław to zdecydowanie Wasza energia, to proponowałbym, żebyście, drogie strzelce, spożytkowały w odpowiedni sposób ten nadmiar, czyli może czas pójść na siłownię, może czas pobiegać, czy po prostu w jakiś sposób się fizycznie zmęczyć, żebyście właśnie nie trwonili tej energii na sprawy błahe. Drogie koziorożce, co dla Was w tym tygodniu? Eremita, zwana inaczej pustelnikiem. Pustelnik, przedstawiciel, samotny przedstawiciel, reprezentant arkan wielkich, pokazuje, że czas na to, żebyście troszeczkę pozamykali się na ten rozkrzyczany świat, na ten nadmiar bodźców, który mógł Wam w ostatnim czasie towarzyszyć. To jest dobry czas na własne przemyślenia, na kontemplację we własnym towarzystwie, na odpoczynek wszelkiej maści również, ale przede wszystkim na nabieranie właśnie mądrości w ciszy. Zresztą nie bez powodu się mówi i powiada, że sukces lubi ciszę. Macie doskonały czas, doskonały tydzień na to, żeby poskładać swoje myśli, trochę odpocząć, trochę się zresetować, więc zdecydowanie tarot mówi koziorożcu: zwolnij, odpocznij i spraw sobie jakąś przyjemność. Pobądź sam ze sobą, synchronizuj się na nowo, bo być może ostatnio miałaś bardzo intensywny czas i teraz tarot mówi: po prostu zajmij się i zaopiekuj sobą. Drogie wodniki, co u Was w tym tygodniu i co dla Was w tym tygodniu? Rycerz monet. Bardzo stabilnie, jeżeli chodzi o sferę finansów, pomocną osobą może okazać się mężczyzna w zbliżonym do Waszego wieku, mężczyzna z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Na kimś takim możecie polegać, to może być jakiś dobry współpracownik, to może być też szef, który Wam na przykład jakąś pożyczkę, <laughs> miałem powiedzieć. Miałem na myśli awans, podwyżkę, ale powiedziałem się pożyczkę. W związku z tym, że nie ma przypadku, więc być może dla niektórych wodników, które właśnie szukają jakiegoś kredytu, jakiejś formy zapomogi finansowej, to faktycznie w tym tygodniu macie szansę jakiś dobrze oprocentowany i taki na waszą kieszeń kredyt znaleźć. Więc jak najbardziej, tak, to jest też czas, zresztą jesteśmy po pełni w znaku byka, więc zdecydowanie sprawy materialne Warto tutaj w te sprawy się angażować, cały swój zresztą wysiłek. Tak więc, drogie wodniki, sprawy finansowe przede wszystkim Was tutaj będą pochłaniały. Jak szukacie jakiejś pracy nowej, innej, czy po prostu chciałybyście sobie dorobić, to też jak najbardziej jest to dobry tydzień. Warto się rozglądać i jakieś ogłoszenia bardzo sensowne dla Was mogą się pojawić nawet na ostatnią chwilę, ale najbardziej mi tutaj wybrzmiewa dla Was piątek. Ustabilizowanie sytuacji życiowej, finansowej też będzie miało przełożenie na Waszą codzienność. Tak więc tydzień zdecydowanie stabilny, może bez większych szaleństw, może bez większego wow, ale nie będziecie narzekać ani na samopoczucie, ani na finanse. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym rybom. Drogie ryby, dla Was sąd ostateczny. Kolejne arkana wielkie, w ogóle dzisiaj to jakiś boom jest właśnie, widzę. Ważny tydzień dla różnych znaków zodiaku. Drogie ryby, co Wam przynosi sąd? Przede wszystkim sąd pokazuje, że oto nadchodzi jakaś druga szansa. Druga szansa na powrót jakiejś relacji, na to, żeby na przykład znów żyć w miejscu, w którym kiedyś żyliście. To są takie powroty, ale niekoniecznie muskane jakimś tanim sentymentem, tylko bardziej to mogą być i będą powroty związane z waszą karmą, z czymś, co ma do was jeszcze przyjść na zasadzie czy właśnie drugiej szansy, czy przepracowania czegoś, ale to będą bardzo, bardzo dobre powroty, więc tu też się pokazują powroty do waszych pasji, do waszych zainteresowań, które zostały porzucone, do waszych przyjaciół, których mogło na pewnym etapie życia, czy też w ostatnich 2-3 latach do 5 zabraknąć. Więc tutaj przede wszystkim właśnie dużo powrotów się pokazuje w tej karcie, ale też w ogóle taka pogoda ducha, takie uporządkowanie przestrzeni życiowej, takie też zawierzenie górze, że niezależnie od wszystkiego wiecie, że góra was odpowiednio poprowadzi. Dużo jeszcze niespodzianek przed wami. Nie będę też konkretyzował, bo sąd ma to do siebie, że on dla każdego człowieka pokazuje inny rodzaj niespodzianki, więc myślę, że po prostu niech każda ryba będzie otwarta na to, co przyniesie jej los w kwestii właśnie ewentualnych mniejszych, większych powrotów, ale jednak właśnie powrotów, które Was zdecydowanie pokrzepią, ucieszą i też spowodują, że na pewne rzeczy będziecie i w sprawy, i sytuacje, okoliczności i ludzi patrzeć zupełnie inaczej. Drogie barany, co dla Was w tym tygodniu? Czwórka buław. Sukces goni sukces, będzie powód do świętowania, będzie powód do spotkań i też tutaj pokazuje się sytuacja, w której Będziecie z jednej strony gdzieś awansować, z drugiej właśnie widzę Was z takimi czapeczkami <laughs> z gazety, gdzie na przykład remontujecie, czy też poddajecie renowacji jakieś pomieszczenie, kuchnię, pokój, może dom. No, dla każdego barana to będzie inny rodzaj sukcesu. No, w każdym razie będziecie bardzo zadowoleni i zadowolone w tym tygodniu. Dużo optymizmu, śmiechu, dobrych spotkań i właśnie oblewanie jakiegoś sukcesu, czegoś, co się powiodło, czegoś, nad czym pracowaliście, pracowałyście wytrwale, z pełną determinacją w ostatnich kilku miesiącach, więc zdecydowanie dobre nastroje, no i też powodów do świętowania nie zabraknie, również w trybie bieżącym, bo to nie tylko w ramach podsumowania tego, co mieliście wcześniej, ale też w tym tygodniu jakieś różne sukcesy mogą się Wam objawić, czy na przykład jakiś zdany egzamin, jakaś relacja, którą zapoczątkujecie. No tak naprawdę dla każdego barana to będzie zupełnie inny kaliber. Niemniej powodów do świętowania właśnie nie zabraknie i też tego pozytywnego grona, z którym lubicie spędzać czas. Drogie byki, co u Was w tym nowym tygodniu? Trójka mieczy. Trójka mieczy trochę zaskakujące, że mimo, że jesteście, że to jest wasz czas w sumie, no bo pełnia była w waszym znaku, więc zdecydowanie powinna sprzyjać wam, a tymczasem się okazuje, że gdzieś jakieś sprawy mogą z przeszłości do was przemówić, że w jakiś sposób to ten księżyc to powywala. Ale słuchajcie, to też jest, myślę, że taki czytelny rodzaj komunikatu, że być może, a nawet na pewno, trzeba nad pewnymi sprawami popracować, właściwie przepracować, żeby się one już za wami nie ciągnęły. Tak więc, drogie byki, to co nie wyszło, trzeba nad tym po prostu posiedzieć, trzeba się wewnętrznie przytulić i trzeba spowodować, żebyście mogły ruszyć naprzód, bo coś was blokuje, jakiś rodzaj smutku, jakiś rodzaj traumy, może jakieś zdrady, może po prostu jakieś sytuacje, które za długo, zdecydowanie za długo już w waszym sercu leżą. Więc, drogi byku, czas na oczyszczenie. Drogie bliźnięta, co u was i dla was? Siódemka kielichów. No tak, bliźniak będzie bujał w obłokach. Nadmiar opcji może wam zaszkodzić w tym tygodniu. Możecie być niezdecydowani, niezdecydowane. Wszystko was będzie cieszyło i zarazem nic. Na wszystko będziecie miały ochotę, a zarazem ciężko będzie sprecyzować na co dokładnie. Uważajcie, żeby taki stan nie przełożył się na wasze obowiązki, bo wówczas może dojść do niepotrzebnych konfliktów, zwłaszcza jeżeli macie wymagającego i niekoniecznie znającego się na waszym poczuciu humoru szefie. Więc tutaj ostrożnie, ale dobry czas na właśnie pobudzanie wyobraźni, jeżeli chodzi o pracę twórczą, jakieś malowidła, pisanie, tworzenie scenariusze, no generalnie taka płodność artystyczna, bo jeżeli mamy możliwość, macie możliwość w jakiś sposób się wykazać, to jak najbardziej warto w taką stronę zmierzać. Ale mówię, postarajcie się, drogie bliźnięta, być bliżej ziemi, nie odpływajcie zbyt daleko, za daleko, żebyście właśnie później nie narobili sobie niepotrzebnych problemów. Dobrze. Drogie raki, co dla Was w tym tygodniu? Szóstka mieczy. Raki w podróży małe, bo przed Wami podróże małe i duże, zagraniczne i stacjonarne, czyli państwowe. Szóstka mieczy, karta brama, karta, która mówi o tym, że jakiś rodzaj podróży będzie dla Was bardzo ważny, zmieniający wręcz Waszą rzeczywistość. Dla raków, które decydują się na wyjazd zagraniczny, taki z pompą, jakaś duża zmiana, duża praca, super, macie błogosławieństwo losu, zdecydujcie się na to, bo to Wam przyniesie zdecydowanie korzyść. To też jest często karta, która pokazuje, że dojrzewacie w swojej odwadze, w swojej mentalności do tego, żeby właśnie zdecydować się na to, żeby ruszyć naprzód. Dla innych raków to też jest komunikat zwrotny, żebyście, kochane raczki, wreszcie swoją słodką pupę ruszyły i po prostu nie przegapiły jakiejś okazji, bo tutaj czeka na Was zaproszenie do jakiejś współpracy, czy też zaproszenie właśnie związane z jakimś przemieszczaniem się i z racji tego, że jeszcze raz podkreślę, jest to karta brama, to ten wyjazd będzie dla Was bardzo istotny. Nawet jeżeli macie w planach jakieś krótkie podróże na jeden dzień, na weekend, też zdecydujcie się na nie w tym tygodniu, bo one zmienią Wam optykę, one zmienią Wasze położenie i ten bieg niekorzystny zatrzymają na rzecz tego, co się pojawi u Was w przeciągu najbliższych 6 miesięcy. Więc, drogie raki, śmiało do samochodu, do pociągu, do autobusu, do samolotu, na co tylko macie ochotę i płyńcie, jedźcie, podróżujcie, bo ta podróż jest Wam pisana i ma przynieść coś istotnego. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym lwom. Drogie lwy, dziewiątka mieczy. Nie zupełnie, właściwie w ogóle to nie jest wasza energia, bo jak nie wy będziecie panikować, będziecie rozkminiać niepotrzebnie, będziecie się pchać w jakieś czarnowictwo, nieprzespane noce, analizować coś, co w ogóle nie ma racji bytu i tak dalej, i tak dalej. Więc drogie lwy, absolutnie nie tędy droga. Jeżeli coś jest nie tak, zawierzcie to górze, przegadajcie z kimś, ale na litość nie twórzcie własnych scenariuszy.
Jeżeli nie rozumiecie jakiejś sytuacji czy jakiegoś zachowania, dopytajcie, ale nie twórzcie sobie tła w tle, bo z tego tytułu rodzą się właśnie demony, które sami zapraszacie. Jeżeli macie jakąś kłopotliwą sytuację w pracy, czy w ogóle jakąś w rodzinie, w relacjach, to tutaj sytuacja nie wygląda tak koszmarnie, jak Wam się przedstawia w Waszym wyobrażeniu. Więc generalnie wszystkie sprawy, które gdzieś tam zaprzątają Wam głowę, w tym tygodniu urastają do rangi absurdu tylko dlatego, że sami na to pozwalacie. Tak więc, drogie lwy, odkładacie czarne myśli, oczyszczacie przestrzeń, może białą szałwią, może liściem laurowym i uspokajacie głowę, bo w głowie jest kocioł. Drogie panny, co dla Was w tym tygodniu? As buław. Nowości, nowa energia, nowa ja, jak to często kobiety lubią podkreślać, ale w ogóle takie jakieś pobudzenie, mimo że listopad, mimo że trochę melancholii gdzieś tam może być, mimo że ten dzień już taki krótki, to panny jakieś takie pełne życia i też ta pełnia życia gdzieś tam będzie Wam szukała, czy też w jakiś sposób pozwalała na znalezienie sprzymierzeńców. As buław z jednej strony pokazuje Waszą taką moc, seksapil, coś, co przyciąga w jakiś nie do końca zrozumiały sposób innych ludzi do Was. Otwarte drzwi, nowe sytuacje, nowy rozwój, nowe znajomości i właśnie też jakiś taki nowy pomysł na siebie. Ale przede wszystkim taki power energetyczny i to jest coś, czego pannie mogło w ostatnim czasie bardzo brakować. Jako że jest to karta Asa, czyli zapowiada nowe rzeczy, to przed Wami zdecydowanie nowe projekty, nowa współpraca, nowa znajomość, nowe inicjatywy i też taki właśnie rodzaj nowości, jeżeli chodzi o apetyt na życie, o to, co jeszcze przed Wami i co moglibyście zdziałać. Dla osób, które szukają pracy, czy chciałyby znaleźć jakąś inną, totalnie nowa praca, totalnie nowe środowisko i w ogóle dużo nowości w tym tygodniu, więc droga panno, czerp z tego, co najlepsze, otwórz się na nowe, bo na to zasługujesz. Drogie wagi, Królowa Mieczy dla Was na ten tydzień. Cóż to oznacza? Przede wszystkim macie wsparcie w tym tygodniu starszej kobiety z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. To też możecie być Wy, bo to jest zdecydowanie Wasza energia. Przede wszystkim karta Królowej Mieczy mówi o tym, żeby nie stawiać sprawy na ostrzu noża, owszem, żeby potrafić się postawić, jeżeli coś jest nie w porządku dla Was, jeżeli ktoś przekracza granice Waszego komfortu, granice po prostu Was samych, ale przede wszystkim nie stawiajcie żadnych, absolutnie żadnych spraw w tym tygodniu na ostrzu noża, bo jak znacie pewnie To stare dobre powiedzenie, kto mieczem wojuje, od miecza ginie. A tymczasem możecie mieć taką tendencję do rozstawiania też niektórych po kątach i właśnie takiego wymierzania ciosów, zupełnie bez potrzeby. Zwłaszcza że księżyc jest sprzyjający i powinien działać na Was bardziej spokojnie. Bardzo będziecie płodni i płodne, drogie wagi, jeżeli chodzi o wszelkiej maści wysiłek intelektualny. Dobry czas na egzaminy, dobry czas na dodatkową edukację, na coś, co Was będzie rozwijało, więc tutaj w tym kierunku zdecydowanie warto iść. Jeżeli przed Wami jakaś rozmowa ze starszą, decydującą kobietą, czy to w administracji publicznej, państwowej, <laughs> prywatnej, państwowej, czy po prostu jakaś kobieta, która pełni istotny urząd, dziekan, rektor, dyrektor, to zdecydowanie się z taką osobą dogadacie. Przy czym może być ona trochę oschła, może mieć taki specyficzny rodzaj komunikacji, ale na pewno z nią osiągniecie to, co chcielibyście, chciałybyście właśnie <laughs> do swojego życia wprowadzić. To też jest obraz przyszłej szefowej dla osób, które w tym tygodniu otrzymają informację o zdobytej nowej pracy, więc to będzie szefowa wymagająca, oschła, ale sprawiedliwa. Dla naszych solenizantów urodzonych w czasie od 18 do 24 listopada wylosowałem przesłanie, afirmację. I afirmacja dla Was nosi nazwę Dobroć. Drodzy solenizanci, aby stać się dobrym, musicie otworzyć swoje serce na wspaniałą wartość troski i współczucia. Bądźcie dla siebie dobrzy, miejcie realistyczne oczekiwania i doceniajcie samych siebie. Aby rozwijać w sobie dobroć, musicie polubić samych siebie. Gdy czynicie coś dla siebie, automatycznie obejmujecie tą energią również innych. Dobroć topi lodowe zapory, którymi otaczają się ludzie i umacnia tych, którzy się boją. Zatem podejdźcie do tego, kto jest samotny, wyciągnijcie z kąta nieśmiałego, włączcie we wspólnotę tego, który czuje się odizolowany i pocieszcie smutnych. Waszą nagrodą będzie poczucie wewnętrznego spokoju, ciepła i miłości. I afirmacja dla Was, kochani solenizanci: jestem dobry dla siebie i innych. Kochani, dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam po kolejne i na kolejne. Śledźcie nas na Facebooku, na YouTubie. Tymczasem życzę Wam cudownego tygodnia i samego dobra.